Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora przyjrzeć się statkowi z Kreatora, który no, jest troszeczkę gdzieś tam nazywany taką bieda wersją Barakudy, ale dzisiaj będę miał okazję go złożyć i go wam zaprezentować. Ten statek przypłynął do mnie z przystani zwanej Alto. Katalogowo kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych bez grosza, ale tam możecie znaleźć go taniej. Aktualną cenę oczywiście sobie sprawdzicie, ale tutaj ja wam też wyświetlam tą, która jest w momencie, kiedy go recenzuję. I w ogóle to też jest część takiej akcji, gdzie Alto zrobiło sobie zakładkę z zestawami dla nieco starszych odbiorców. Okej, mamy tutaj dziewięć plus, ale mimo wszystko myślę, że dużo osób, które bawiło się piratami z LEGO w dzieciństwie, teraz chętnie też po ten model sięgnie. Ja co prawda, tak jak mówiłem w zapowiedziach, uważam, że te żagle zrobione z klocków nie wyglądają zbyt dobrze i mamy te alternatywne wersje, które mogą być ciekawsze. Ja ich co prawda wam nie pokażę, ale w bonusie dzisiaj porównamy ten statek z Barakudą. Zobaczymy, o ile on jest od niej mniejszy i no, o ile gorzej wygląda, bo tutaj nie ma co kryć, że Barakuda ma e, no, mniej więcej dwa razy więcej elementów, no ale ma też normalne żagle, ma według mnie nieco lepsze wykończenia, więc zobaczymy, e, jaka jest różnica pomiędzy tymi setami e, i taka wizualna i też rozmiarowa, więc będziecie mogli to też sobie oczywiście zweryfikować, ale to później. Najpierw zajrzyjmy do pudła. E, wysypuję zawartość na stół. Instrukcja, no, pokaźna, ale zaraz tu wszystko poprzewracam, usuwam pudło na bok. E, instrukcja pokaźna i w ogóle w dwóch sztukach z tego co widzę, e, bo składamy sobie pewnie tutaj ten model główny i tutaj też pewnie mamy te modele alternatywne, albo to jest jakoś połączone w tej jednej, a tutaj mamy jeden z alternatywnych, nieważne. Co do worków, tu jest jedynka, o świetnie trafiłem, e, tu jest szóstka i chyba ostatnia jest dziewiątka, bo też z tego co widzę mamy tutaj e, rzecz jasna żagle, wykończenie tego wszystkiego. No i tak to się prezentuje. Czy jest jeszcze gdzieś dziesiątka? Nie wiem, nie widzę. O, tu jest też trochę olinowania. No i jest też rzecz jasna bilet do Legolandu, który w tym roku jest standardem. Dobra, zaraz zobaczymy, o co tyle krzyku, czy to rzeczywiście jest najlepszy zestaw z Kreatora na ten sezon letni, czy też nie. Idę budować, zaraz wracam z gotowym modelem. Okręt złożony i już na sam początek muszę powiedzieć, że w momencie kiedy go składałem, to mimo wszystko moja opinia zaczęła się odmieniać. Zaczęła się odmieniać dlatego, że e, okej, on może nie jest jakoś duży, ale mimo wszystko bryła jest okej. Jeśli chodzi o żagle, nadal twierdzę, że one nie są szałowe, ale o tym później. Po prostu wydaje mi się, że troszeczkę zbiesiła mnie Barakuda, no bo mimo wszystko jest to statek idealny, perfekcyjny, piękny, ogromny, a tutaj mamy taką jego, hmm, może nawet nie jego, ale ogólnie zminiaturyzowaną wersję. Zobaczycie też później porównanie obu statków, sami będziecie mogli stwierdzić, jaka jest różnica i czy przypadkiem, aby nie przesadzam. No ale myślę, że dość gadania, omówmy, jak ten model wygląda.
Zacznijmy może od dzioba, no bo myślę, że najlepiej będzie to omawiać po prostu od przodu. No i tutaj już możemy mieć ten zgrzyt, że właśnie te żagle są takie klockowe. Z jednej strony może to być zarzut, z drugiej strony może to być mimo wszystko plus tego zestawu, że on po prostu w stu procentach jest zrobiony z klocków, bez żadnych sznurków, bo tutaj też zwróćcie uwagę na to, że olinowanie to są po prostu te takie gumowe elementy, a nie sznurki, więc też nie musimy tego napinać i szczerze mówiąc akurat te elementy olinowania wygrywają ze sznurkami, dlatego że one po prostu lepiej się naprężają i rzeczywiście gdyby w Barakudzie dać to, Barakuda byłaby ideałem. Mimo wszystko tutaj to się lepiej sprawdza, natomiast same żagle, no właśnie zobaczcie, tutaj z tej strony ta płytka wygląda spoko, no a z drugiej strony niestety już coraz bardziej odbiega od ideału. E, tutaj mamy galion, który szczerze mówiąc został wykonany całkiem kreatywnie, bo jest to taka jakby syrena i rzeczywiście z kilku klocków całkiem kreatywny pomysł na to, żeby właśnie tak wykończyć statek, to jest akurat ok. E, tutaj mamy kotwicę, na szczęście normalną, tutaj już nie użyto zamienników, troszeczkę może za krótki łańcuch, ale mimo wszystko jest ta funkcja zabawowa w postaci nakręcania na kołowrotek kotwicy, to jest zdecydowanie plus. Mamy tutaj też fragment takiej jakby nadbudówki przy maszcie, no i tutaj możemy też posadzić sobie jakiegoś załoganta. Pojawiają się również okienka z tej strony i z tej i naprawdę to jest ok. Tutaj mamy też klapy na działa. Działa są niestety tylko dwa, więc możemy je przekładać z jednej strony na drugą lub po prostu mieć po jednym dziale na stronę, albo też po prostu dokupić sobie dwa działa, no i wtedy wszystko się będzie zgadzać. Niestety to, co może przeszkadzać, to nie, no, <laughs> myślę największy minus, to że ten dolny pokład jest po prostu pusty. Mamy tam miejsce na działa i niestety na tym się kończy. Nie mamy tam nawet zagospodarowanej prowizorycznej kuchni, e, jakichś kajut, no niestety to jest duży minus. No i jak jeszcze odwrócimy sobie statek na drugą stronę, to zwróćcie uwagę na to, że e, tutaj też można było trochę inaczej zrobić ten element, z którego po prostu zrzuca się niewygodnych ludzi ze statku, no bo mimo wszystko można tutaj było dać jakieś rzeczywiście elementy stylizowane na drewno, a nie po prostu zwykłą brązową płytkę. Natomiast jeśli chodzi o rufę, tutaj wszystko się zgadza. Naprawdę ładnie to zostało wykonane, właśnie w takim barakudowym stylu. Mamy tutaj to takie skośne zabudowanie i rzeczywiście jeśli chodzi o elementy okienek, o te złote fragmenty, czy też tutaj nawet te żółto-czerwone wykończenia, to jest naprawdę spoko, mnie się to podoba i ja to kupuję. Zwróćcie uwagę, że z tyłu statek też prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Mamy tutaj uchylne okienka i naprawdę to najzwyczajniej w świecie może się podobać. Mamy tutaj jeszcze jakieś lampiony. No i idziemy nieco wyżej, bo za chwilkę będziemy też rzecz jasna zaglądać do środka, ale No niestety największym problemem jest chyba też to, że koło sterowe nie jest kołem sterowym, tylko jest tym takim elementem, do którego najczęściej podpina się wszelkiej maści zaczepy. No i to jest imitacja koła sterowego. Ja nie wiem, dlaczego Lego stwierdziło, że nie da tutaj normalnego koła. Przecież to koło pojawiało się nawet w Polybagu z Ninjago, a tutaj w statku za czterysta pięćdziesiąt bez grosza katalogowo poskąpili tego elementu. To jest naprawdę śmianie się bezpośrednio w twarz. No ale niestety nie ma na to reguły. Możemy sobie to podmienić, kupując właśnie ten polybag z Ninjago, o którym mówiłem. No dobra, jeśli chodzi też o maszt, który jest z tyłu, tutaj samo to wykończenie jest ok, tylko nie do końca rozumiem tą kolorystykę, że tutaj mamy elementy brązowe, które rzecz jasna mają symulować drewno, ale tutaj pojawiają się czarne, szare e, i szare w dwóch odcieniach, bo pojawiają się ciemne, no i jasne. No i tutaj jakby nie do końca to kupuję, ale cóż, najwidoczniej tak musiało być. No i jeszcze możemy sobie rzecz jasna zajrzeć tutaj pod pokład, tylko przesunę sobie fragment. No i tutaj mamy kajutę kapitana. Jeśli chodzi o jej wnętrza, nie jest zbyt bogato. Mamy tutaj krzesło, mamy jakiś stolik, na którym znajduje się mapa, kielich, coś do pisania i to właściwie tyle, więc niestety pod tym kątem jest dość ubogo, bo o tyle, o ile sama bryła statku może się podobać i rzeczywiście kadłub jest fajnie wykonany, bo zwróćcie też uwagę na te elementy, które oczywiście tutaj mają imitować drewno. Fajnie się to wszystko schodzi, może nie do końca idealnie jest to spasowane, jak zobaczymy sobie to od spodu, ale pod tym kątem wygląda naprawdę bardzo dobrze. I wiesz, warto też zwrócić uwagę na to, że o tyle, o ile w tych dużych statkach najczęściej dostawaliśmy stałe elementy kadłuba, które po prostu gdzieś tam częściowo sobie tylko zabudowaliśmy, tutaj to wszystko jest zrobione z mniejszych elementów i rzeczywiście pod tym kątem warto przyklasnąć po prostu dłońmi i powiedzieć, że tutaj robota została wykonana bardzo dobrze, bo za to oczywiście należą im się brawa. Natomiast zagospodarowanie <laughs> przestrzenne w tym wypadku no, nie jest powalające i to jest chyba największa wada tej konstrukcji, bo aż się prosi, żeby też coś tutaj wrzucić na pokład, żeby nawet też właśnie dać tą główną część pokładu zamkniętą, tak jak choćby było w Barakudzie właśnie, gdzie mamy te takie kratowane elementy i tą płytkę tutaj postawić, żeby można było się swobodnie po pokładzie poruszać. Niestety tutaj tego nie uraczymy. No i właśnie są tutaj jakieś takie głupotki konstrukcyjne, bo ogólnie rzecz biorąc sam statek może się podobać tak w całości, jeśli weźmiemy pod uwagę to, jak on wygląda. No ale zobaczmy też, jak wyglądają żagle. A żagle prezentują się następująco. Na pewno warto pochwalić konstruktora za czaszkę, która po prostu pojawia się na tym przednim żaglu. To jest spoko i myślę, że też w momencie, jak robimy tak statkowi, to one fajnie się trzęsą i rzeczywiście tutaj mamy taki dodatkowy aspekt, że mamy wrażenie, że wiatr gdzieś tam dmucha w te żagle i one wtedy fajnie pracują. Natomiast ja po prostu nie jestem w stanie kupić tego pomysłu na wykonanie żagli w ten sposób. O tyle, o ile jeszcze te górne wyglądają całkiem ok, bo mamy tutaj takie fajne, swobodne przejście właśnie W te zaokrąglone elementy, to już niestety tutaj to nie wygląda tak idealnie, no bo tutaj zastosowano te e, skośne płytki, a tutaj już mamy właśnie te elementy mm, zakrzywione i brakuje takiego płynnego przejścia, więc te żagle są ok, ale już ta dolna część niestety gdzieś tam trochę zabrakło pomysłu. Być może gdybyśmy bardziej właśnie tymi e, ściętymi płytkami to poprowadzili, wyglądałoby to ciekawiej. Nie do końca jest mnie to w stanie przekonać, mimo wszystko, że i tak ten model przekonał mnie o wiele bardziej po złożeniu, aniżeli przedtem. Tutaj mamy jeszcze jakieś bocianie gniazdo, więc możemy sobie jakiegoś tam załoganta wrzucić, no ale nadal warto podkreślić jeszcze raz, to olinowanie sprawdza się po prostu o wiele lepiej. W zestawie nie pojawił się rekin w formie odlewu, ale rekin zbudowany z klocków. Ma to swoje plusy i minusy. Myślę, że ten po prostu wygląda pociesznie i konstrukcyjnie on naprawdę jest w stanie przekonać do siebie. Wygląda może w sposób przerysowany, ale warto tutaj podkreślić kreatywność projektanta, bo on naprawdę wygląda nie najgorzej. Mogą smucić na pewno tylko trzy minifigurki załogi, bo to jest ewidentny mankament tego zestawu. Ja bym chciał tutaj mieć choćby jeszcze ze dwóch, może trzech piratów. Natomiast jeśli chodzi o jakość figurek, jest bardzo dobrze. Zobaczcie, kapitan wygląda świetnie, ma rzecz jasna drewnianą nogę, ma bardzo ładny nadruk na torsiku, główka też świetnie się prezentuje. Dodatkowo oczywiście czapka godna kapitana, naprawdę tutaj zgadza się wszystko. Jeśli chodzi o Bosmana, on też wygląda naprawdę całkiem nieźle. Ma oczywiście taką czapuchę, bardzo fajny nadruk na buźce, torsik też naprawdę nie najgorszy, spodnie zwykłe, proste, bez nadruków, ale to i tak się dobrze komponuje. No i mamy tutaj jeszcze jednego jakiegoś pana załoganta, pewnie jakiegoś majtka, przesznurowanego w pasie, oczywiście jakaś taka koszulka na ramionczkach, tutaj na głowę zawiązana chusta, no i taki klasyczny, powiedzmy, pirat szeregowy. Brakuje mi tutaj kogoś właśnie z takiej armii e, imperium, z kim oni mogliby się zetrzeć. Dostajemy za to kościotrupa, no mógłby właśnie chociaż dostać taką e, czapkę w stylu armii admirała i rzeczywiście wtedy zgadzałoby się wszystko, ale nie można niestety mieć wszystkiego, jak powszechnie wiadomo. Jest tutaj też papuga. Szkoda akurat, że zbudowana z klocków, bo taka, myślę, klasyczna piracka papuga tutaj wypadałaby idealnie. No i jeszcze oczywiście skrzynia ze skarbami. Brak tutaj jakiegoś konkretnego złota. Mamy dwa groszki w tym takim mydlano-złotym kolorze i dwa kamienie szlachetne. To na tyle, jeśli chodzi o, zobaczcie, jeszcze bym wysypał wszystko, potłukł to niemiłosiernie, ale papuga jak widać przeżyła. No i teraz jeszcze taka chwila wytchnienia, żebyście mogli zobaczyć porównanie Barakudy do tego właśnie statku. Ewidentnie widać różnicę w rozmiarach, ewidentnie widać różnicę w konstrukcji, no i mimo wszystko wydaje mi się, że Barakuda jest o wiele bardziej majestatyczna. Co prawda kosztuje również dwukrotnie więcej, No ale mimo wszystko, gdyby tej barakudy nie było, to pewnie moje odczucia względem tego dzisiejszego statku byłyby o wiele lepsze. Niestety zostałem rozpieszczony barakudą i przez to też nieco bardziej krytycznie podszedłem do tego statku, który mogliście zobaczyć w dzisiejszej recenzji. Mimo wszystko nie jest to statek zły. On ma swoje walory. Ewidentnie jeśli chodzi o to, jak został zbudowany kadłub, tutaj wszystko gra i buczy. On ma właśnie takie drobne błędy czy też braki, bo gdybyśmy dostali nieco większą załogę, gdybyśmy dostali zabudowany pokład i wymienili żagle na właśnie takie choćby jak są w Barakudzie, byłby to statek naprawdę bardzo udany. A tak to jest po prostu statek poprawny, który byłby dobry, gdyby nie Barakuda, która pojawiła się w tym roku. Niby tyle, ale aż tyle. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!